Cześć ludziska, witamy was w kolejnym tygodniku mangowym. Ja jestem Frono, po drugiej stronie siedzi Heviro, tam, tam.
Siema ludzie. Tu.
Tak. I dzisiaj realizujemy dla was chapter Naruto numer sześć siedem dziewięć, początek wszystkiego.
Czy ona jest początkiem, bo tutaj jest...
Wszystkiego. Ja mam nadzieję na koniec.
On, tutaj jest napis... Tak, ale tutaj jest początek. A i mam ładną okładkę, naprawdę fajną. Widać, że Oda... Oda e...
<laughs>
Kurde, ja wiem, że Oda jest chory i mi tak... Do... Kishimoto mógłby spokojnie rysować jakąś średniowieczną mangę, bo podobają mi się i miecze, i kostiumy postaci tak trochę Dark Soulem podchodzą.
No. Hmm.
I wiecie co? Zgadnijcie! Mamy podsumowanie wszystkich postaci w jednej pozie. Sasuke patrzy na swoją broń. Kakashi wszystkimi kieruje i Gandalfi wszystkim. Naruto patrzy na, na świat i coś, co wygląda na skrzyżowanie ogoniastych bestii ze smokiem, ale jest urocze.
I z, i z, i z, i z żabą.
No i z żabą. A co robi Sakura?
Drze mordę.
Sakura drze mordę.
Tak.
Bo trzeba iść do cholernego pieprzonego zamku.
Mm.
Sakura, jesteś tak użyteczna tutaj, ale nic, nie, wiecie co, to nie mówmy my, to niech postacie z mangi mówią, bo to wiecie, możemy mieć po prostu hejt.
Tak. Tak. No. Szkoda, że nie żyją.
Podoba mi się ta rysowana strona, co jest dalej. Taki szkicownik tej kolorowej.
Mm.
Ciekawe dlaczego.
No, to jest, to jest, to jest fajne.
I słuchajcie, zaczynamy od tego tam, gdzie skończyliśmy, czyli Madara się drze, wszyscy nie wiedzą, co się dzieje.
Tak. I drze się tak przez pół chapteru.
Klony znikają. Tak, klony znikają, ale słuchajcie, to są klony, te, które po prostu miały naszych bohaterów, nie wiem, zniszczyć, ale one znikają.
Znikają.
Nie wiem, włos, fale czakry z podziemi wlatują do ciała Madary.
Do fal czakry, tak, do fal czakry z, z podziemi też, do, też dojdziemy.
Dojdziemy, dojdziemy. I po prostu okazuje się, że to już ma więcej czakry niż dziesięć, niż dziesięciogoniasty. Fuck.
No.
No dobra.
A pamiętacie, dziesię...
Wiemy, co się szykuje.
tak, dziesięcioogoniasty to była taka bestia. Eee, Jezus Maria, zabije wszystkich.
Tak. Zrej, zrejpi pół świata, ale wiecie, ale spokojnie, spokojnie budujemy klimat, okej.
No. Tak. Tak, tak, to był najwyraźniej początek. Wszystkiego.
Bohaterowie nie wiedzą, co robią.
No, no też nie wiedzą. Nie wiedzą, co robią, nie wiedzą, co zrobić.
Dokładnie, kompletnie, bo naprawdę oni są w takiej sytuacji, że nawet ja nie widzę, że by oni byli dokoksowani. Tutaj równie dobrze mogliby za- zabrać te moce i byliby w tej samej ciemnej dupie.
Tak. To, to, dokładnie, chcia, chciałem, chciałem użyć tego pięknego eufemizmu, że są generalnie w czarnej murzyńskiej dupie.
Nie, no może by nie wytrzymali tak długo.
I to tak konkretnie.
I słuchajcie, oczywiście od kilku chapterów trwa kampania pod tytułem Sakura i Kakashi są niepotrzebni. I gdy Sakura już chce użyć swojej przepotężnej pieczęci.
Czyli zbieram czakrę przez trzy lata w jednym miejscu.
Czy mój sarkazm jest bardzo widoczny? W dupie, bo to nic, że ludzie umierają wokół mnie. Nie użyję mojej techniki.
No,
Walcie się, frajerzy.
no dokładnie.
I słuchajcie, Kakashi mówi, nie możesz się na to rzucić bez strategii, bo inaczej zginiesz marnie.
Tak.
Boję się, że to jest jakiś... Boję się, że to jest coś, jakiś zalążek tego, że Sakura coś odegra. To znaczy wiadomo, że coś zrobi.
Może ją zabiją?
Ale boję się, że będzie miała... O, ale nie, to wiesz, to takie... Takie tanie, no.
No już ją nadziali na pal.
Boże, i okazuje... Tak, i okazuje się, że... Wysysa czakrę ze wszystkiego, co się rusza.
I się nie rusza też.
Tak, a nasz Obito czarny Zetsu Chan
No.
mówi, że on nie chce nikogo zabijać, bo Kaguya chce wszystkich utrzymać przy zdrowiu. I uwaga, to jest najbardziej genialny plan w historii planów. Ona chce wszystkich tych zakokonowanych zmieni w swoich żołnierzy.
Czyli w białych Zetsu.
Tak, ale możesz mi coś wytłumaczyć?
No.
Z kim ona chce walczyć? No kurde, nie wiem. Nie wiem, może...
Ze sobą, ze swoimi demonami Da Vinci.
Ale nie, stary, nie wiem, może jakiś u... zapomniany Uchiha czy ktokolwiek poszedł na klopa i po prostu przesiedział te trzydzieści minut, jak wszyscy byli ten, hipnotyzowani.
No właśnie, to, to też czyta, czytałem ten chapter, okej. Naruto z Sasuke walczyli z Madarą. Madara się zamienił w Kaguję. I, i why? Dlaczego?
Nie, ale poczekaj, zanim do tego dojdziemy, mamy oczywiście wytłumaczenie, że to tak powstali, ale to jest trochę dziwne, bo, wcze- bo przecież w retrospekcjach Obito widzimy masę takich niedorobionych Zetsu, nie?
No.
I to jest problem, bo albo, albo Madara nie wiedział i do tego dochodził próbą, albo po prostu nie miał odpowiedniej mocy, ale to jest Madara, więc trudno sobie powiedzieć.
No, jak mógł nie, jak mógł nie mieć odpowiedniej mocy?
A tutaj widzimy Fat Madarę, bo oczywiście jest tyle czakry, że go rozdyma. Boże, ale...
Rozdyma jak Gremiego, jak Gremiego z Bleacha.
Tak, ale to będzie...
Kenpachi był tak potężny, że pękł.
Tak, ale to będzie niezbyt... Albo nie, ja najbardziej lubię tego faceta od zegarków, jak się tak napompował.
No, no.
Pamiętasz tego... tego z Bleacha. Ale to będzie bardzo nieprzyjemna rzecz do oglądania w anime.
Mhm.
No, dosyć. I słuchajcie, i, o, i nagle się wszystko za, zapada do siebie, jak w czarną dziurę.
Bardzo dramatycznie.
I słuchajcie, pojawia się Kaguya.
Tak. Znaczy Madara się zapada w siebie, jak w czarną dziurę.
Zap- no tak, zapada się w siebie i z tego powstaje Kaguya. I ma włosy z czakry.
Bik... Ponieważ dlaczego nie, no.
No. To, co mi się podoba, to to, że ona się nie, w tańcu się nie bawi i od razu używa wszystkiego, co ma.
No.
To znaczy na pewno nie wszystkiego, co mam, bo, ale że od razu ich...
Nie byłoby walki.
Tak, ale że od razu sprowadza ich do Moresu.
No.
Co i jak. I mamy... Podoba mi się ten moment, że ona używa Byakugana. Boże, to jest taki ostatni fuck you do wszystkich Sharinganów.
No.
Co? Myślałeś, że, myślałeś złomie, że Madara jest koksem? Ja mam Byakugana i go jadę.
Tak ja mam Byakugan, Biak, Byakugana i na czole trzecie oko.
To mi się podoba. Tak. Gdzie mam, mimo tak, ale moimi głównymi oczami są Byakugany, szmato.
Mm, no dokładnie.
Podoba... I, i Sakura jest chyba tylko po to, żeby pokazać, co czułby... Co, czuł, co czułby jakiś taki, nie wiem, trochę bardziej... Jak to się nazywa? Trochę bardziej taki potężniejszy wojownik?
Ale mało trochę bardziej.
Że czułby się tak... Że czułby się tak trochę nieswojo, to znaczy bałby się jak jasna cholera.
Mm. No. Przez ciebie narobiłem w zbroję.
I teraz... Powiedziała Sakura.
Tak, dokładnie.
Słuchajcie, poznajemy dru- poznajemy imię, bo Kaguya próbuje rozpoznać, kim są Sasuke i Naruto.
No.
I okazuje się, że ona potrafi rozpoznać, czyim są wcieleniem. I na początku myśli, że to jest Hagamuro, czyli męża sześciu ścieżek, i Hamura, czyli brat sześciu ścieżek. A to oznacza jedno, będziemy mieli flashbacki.
Tak, brat sześciu ścieżek. No i to nie jeden pewnie.
I to nie jeden, kurde jego mać. Ale później dochodzi, że to, że to jej wnuczęta
Ta, czyli Ashura i ten drugi, nigdy nie pamiętam jego imienia.
i Indra.
Indra, tak.
No masz napisane, stary, no bez przesady. I tutaj po prostu... Ale nie, no trzeba przyznać, że jeżeli ona jak postać, to naprawdę daje czuć z niej taką siłę. To znaczy, no to łatwo zrobić.
No, mimo że ma piżamę.
No. I jeszcze Sasuke... O, i to podoba mi się, bo Sasuke mówi, to jest kompletnie inny poziom czakry niż Madara. Nie, poczekajcie, ja muszę się napić.
Thank you, Captain Obvious!
Ja muszę się napić. Ja, nie, ja muszę, nie, to nie chodzi o to, ja muszę się po prostu napić.
Przypominam, nieprzykoksowany Madara, który był na, na Edo Tensei, potrafił zrujnować całą armię. I gdyby nie był idiotą, już wtedy by wygrał wszystko.
No. Ale był.
Po, potem był pokoks, podkoksowanym Madarą, który się połączył z dziesięcioogoniastą bestią.
Mm.
A tutaj dwójka ludzi, którzy z nim, no trudno powiedzieć, czy miała wyrównany pojedynek, czy nie. No nie? Ale dobra.
Tak, tak, no, powiedzmy, że był wyrównany, no. Przez chwilę.
Dobra, był wyrównany. Przez chwilę. Teraz mówią, że oni są w ciemnej, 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 największej ciemnicy podczas bezgwiezdnej nocy w dupie.
No.
I to... I oczywiście mamy ciało Obito, które pewnie by, które oznacza, że, że Czarny Zetsu go zostawił.
No, ale pewnie też nie zginął. Naruto go ożywi.
Błagam, żeby nie.
Ale oczywiście, że go ożywi.
O, i, i tutaj, i tutaj mam piękny sarkazm, chyba w naszym wykonaniu. Kaguya mówi do Kakashiego, który się zapytał, jaki jest twój cel? No, de facto, wszyscy chcielibyśmy go wiedzieć.
No.
Ona powiedziała, że ta ziemia już się tyle wycierpiała, że to jej jest ten wykluwnik?
Wykluwnik, inkubator.
Inkubator. Bo wytworzę polskie nowe słowa.
No.
Wykluwnik jest zajebisty. Jest to wykluwnik.
Wyklu-, powiedzmy, powiedzmy, że wykluwnik, bo to jest zajebiste słowo.
Dokładnie. I po prostu ona mówi, żeby zakończyć tą bitwę, a ja tak, Jezu, ale to byłoby fajne zakończenie mangi.
No. Ale mógł...
To znaczy nie dlatego, że w ogóle chcę, żeby się tak szybko zakończyła, ale...
No.
Ale oczywiście Naruto mówi, więc ona tu i, tu i teraz wymawia was z egzystencji. I się zaczyna burdello bum bum.
Hmm. Tak, tak, tak.
Jej!
I na tym się kończy chapter.
Dokładnie.
Rozsmaruję was na chodniku w imieniu księżyca.
<laughs> Tak mi dopomóż ten Byakugan. Nie, słuchaj, serio, rewelacyjnym motywem byłoby, jakby się, jakby się Hinata wydostała tylko dlatego, że ma te same oczy.
Dokładnie. No, ale już chociaż fajne to by było, ale wiesz, Hinata to jest teraz już tylko, żeby Naruto ją puknął, nie?
No, dobra, na, dobra, Naruto i dzieciak i Hinata plus dzieciaki. Naruto chakra, dzieciaki z oczami Byakugana, ja pierniczę.
No.
To będzie rzeź, ale dobra, wracamy do chaptera.
Chapter był krótki, głupi i bez sensu.
Dokładnie, ale strona tytułowa była bardzo fajna.
Tak, kolorowa strona była fajna, no Kaguyi trudno nie lubić, z designu jest, no jest bardzo fajna, jeżeli chodzi o design.
Jest, jest prosta. Żeby mógł ją narysować w trzydzieści sekund.
No jest prosta, bo ona wy... No tak, ale jest ładna, to trzeba przyznać.
Hmm? No jest.
I chyba Kishimoto realizuje swój strach przed kobietami. <laughs> Serio. I przed matkami, no to jest ultimate matka tutaj.
No. Czy on nie ma jakiejś żony, czy coś?
To jest matka ostateczna. Nie no ma, też dlatego Naruto przestał być taki, wiesz, zębem, tylko taki bardziej shonenowo to zwyczajny. I to... Mm. No trudno powiedzieć co więcej, bo oprócz tego, że będą... Że ta manga i tak to do... chyba jest zaprojektowana... Nie wiem, mi się wydaje, że Kaguya powstała tylko po to, żeby dociągnąć tą mangę do końca roku i tyle.
Żeby, żeby przedłużyć, no. Już, bo Naruto już generalnie umiera śmiercią natu- naturalną.
No. Ale nadal sprzedaje te cztery, nie, ile on sprzedał. No, coś gdzieś cztery miliony tomików, ale dobra.
No.
Podsumowując ten chapter, to już taki na przerzucenie i tyle. Nie wiem, za pierwszym razem jak go czytałem, to mi to zajęło pięć minut?
Tak, no. No. No, mi coś, mi coś takiego, patrzę w pracy, ojejku, nowy chapter Naruto. Super. Czym, no dokładnie. Prawie jak czytam doksy wracając do domu. Generalnie wsiadam w metro na stacji Centrum, a wysiadam, zaczynam czytać, wysiadam na dworcu gdańskim z przeczytanymi doksami. Tam jest tyle tekstu.
Nie, to u mnie ten. Tak, to u mnie, to u mnie zawsze dwa chaptery zostają jakiekolwiek mangi, jak wracam do tego, ze sklepu.
Mm. Mm.
Ale dobra, słuchajcie, to my się żegnamy, pamiętacie Facebooki, to wszystko, reszta to...
Mm. Tak. Media społecznościowe, takie tam jakieś łapy w górę, subskrybujcie, czy coś takie tam.
No, przydałoby się, ale dobra.
Więc żegnamy się.
Żegnamy się, trzymajcie się, do zobaczenia, pa.
Na razie. Cześć.